Także siemano, z tej strony Matrixo i od razu chciałbym wszystkim podziękować za 1000 subskrypcji, które no, zbierałem 5 lat. Więc z okazji tego 1000 subskrypcji postanowiłem zrobić jakiś po prostu wyrywek najciekawszych momentów lub też śmiesznych z mojego kanału, z filmów, których nigdy nie wrzuciłem i z jakichś filmów, które mi się ostatnio nawet udało nagrać. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba, no i w sumie nie będę już przedłużać.
On my way, son. Door stack, door stack. Synku.
Co jest, tato?
Pamiętasz swojego chomika?
No pamiętam.
Nie słuchaj go! Nie słuchaj go! Stary kłamie, synek. Wnuczku, posłuchaj mnie.
Dobrze.
Łap tętnicą, stary kretynie.
Coś powiedział stary gnoju?
Łap tętnicą, stary kretynie, czy nie dosłyszałeś?
Duchy widzę.
Ta, ja widzę kretyna. No to już.
No już! Myślisz, że gram według zasad? No, rzucasz jak ciota.
Co ty mnie uczyłeś, ty frajerze? A!
Co?
Powiedzieć ci anegdotę?
Powiedz anegdotę.
Dobra, dzisiaj miałem zastępcę na witrynach, więc ja stwierdziłem takie...
Poczekaj. Wiesz co robić.
Nie.
Nie. Bardzo nie. Ale miałbyś teraz content masz.
Chuj. Ja pierdolę, no Zyczek!
Ale żeś to zjebał, Deska.
Ty kurwa idziesz przede mną i mi zasłaniasz celownik!
No to jak idę przed tobą, to co?
No kurwa, byłem pierwsza, ten... Wejdę mu przed celownik.
E? Poczekaj,
Szłem kurwa pierwszy, zacząłem strzelać, a ten pierdala mi się pod celownik, jebany Najman kurwa na Fame MMA, kurwa.
Poczekaj. Ty właśnie przed chwilą powiedziałeś, Deska, że szedłem przed tobą, potem, że ty szedłeś pierwszy.
Kurwa, szłem pierwszy, a ty kurwa przede mnie nagle kurwa wyskakujesz jak stoję kurwa.
Weź zdecyduj.
Strzelam. Kurwa, no niesamowite.
Dobra, robię Tour de Dust 2.
Mogłeś wejść na kurwa murek?
Kurwa, spalę się w tym zasranym smoku. Zajebiście.
Jak mogłeś się spalić smoku, jak jest smok i kurwa ten?
W Mołotowie, ja pierdolę.
To się...
Już się nigdy cię nie słucham, już się nigdy cię nie słucham.
Tunele.
Nienawidzę cię, Mati.
Spoko.
Gdzie to?
No co ty na to?
Brawo!
Gdzie?
O kurwa.
60 tysięcy.
Dobra, to idziemy do schowka.
Ale proszę pana.
Piąteczka.
Co jest?
Co jest?
Słyszycie mnie?
Wy słyszycie też?
No co słychać?
San Andreas State Police, proszę położyć ręce na głowie i położyć się na podłodze.
O chuj.
Kurwa, witaj się.
Czemu my tego nie słychać?
To no nie wiem.
Słychać. Tego starego nie słychać.
No ale
Lisek!
Lisek! Lisek!
On ma.
Nie ma. No chodź tu, czarnuchu jebany.
Co? Co to było?
Sorry, kot wszedł mi do pokoju. Są rzeczy, od których nie można się powstrzymać, wiesz?
Co ty kota chcesz wydymać? Powiedz mi, kurna.
No.
Czy my teraz szukamy mi jakichś filmów do Cyfrowany Moment, czy co? Czy ty w osu grasz?
Pierwsza opcja. Przecież nie mamy włączonego żadnego osu. Halo, halo, ciastek, gdzie są drzwi?
Co ty?
A teraz? Lepiej? Słychać mnie?
No, co znowu? Nie, no wcześniej było lepiej, wcześniej było lepiej.
A dobra, to włączam z powrotem, kurwa, helikopter.
Nie było słychać helikoptera. Gówno totalne.
Chyba ktoś tutaj przegrał! Też mogę konkurować z tobą.
W czym? Halo, proszę pana.
Halo?
Okej, zacząłem grać tą mapę, żeby się rozgrzeć do Black Clovera, ale jak tak dalej pójdzie, to coraz bardziej zaczynam jestem w stanie uwierzyć po prostu w to, że jestem totalnym gównem w tą grę. Ja pierdolę. Chociaż jeden się udało. Chociaż jeden. O Jezu. Zagrałem jak totalny szef. Ja pierdzielę. Kurwa.
To co się z tym dzieje, no? Ty, weź mi powiedz jeszcze tylko szybko jedną rzecz.
No.
Jak rozwaliłem klawiaturę, co mam zrobić?
Co?
Znaczy, to ja mam inny pomysł.
A co?
Zobaczymy, czy wszystko. Co odjebałem? Chociaż to nie wina tylko mojej klawiatury samej, bo jest to, co widzę, to. Ja po prostu jakieś, ja mam cukrzycę czy coś. Jak wiesz, całkiem wyjdę z tej gry, zanim sobie rozwalę klawiaturę.